PiS już ma kandydata na prezydenta? Mateusz Morawiecki i Adam Bielan są wściekli. Jestem przekonany, że kandydatem PiS na prezydenta jest Przemysław Czarnek, powiedział w gościu Przemysław Wipler. Poseł Konfederacji uważa, że nawet ewentualne starcie w prawyborach przeciwko Karolowi Nawrockiemu i Tobiaszowi Bocheńskiemu tego nie zmieni. Myślnik. To tak, jakby dać gołocie dwóch siedemlatków, stwierdził. Wybory prezydenckie. Jestem przekonany, że kandydatem PiS jest Czarnek. Wciąż nie wiadomo, kogo PiS wystawi w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. Partie mają czekać prawybory, które wyłonią kandydata zdolnego powalczyć o schedę po Andrzeju Dudzie. Marek Suski w popołudniowym, dopytywany, czy PiS wybierze kandydata na prezydenta do 11 listopada, kiedy to zgodnie z sygnałami z partii, tenże miał być zaprezentowany, potwierdził taką informację, choć nie odpowiedział, czy prawybory na pewno się odbędą. Jak stwierdził, nikogo w Polsce nie interesuje, czy w PiS będą prawybory, czy nie będzie. Dodał, że ma nadzieję, że każdy z kandydatów, jaki będzie wystawiony przez PiS, będzie w stanie wygrać wybory i obronić Polskę przed tymi szalonymi rządami. To pewnie będzie ode mnie trochę zależało, jeśli będą prawybory w PiS, kto będzie kandydatem. Wtedy zagłosuję na tego, kogo będę popierać, powiedział Suski. Zupełnie inaczej tę sprawę widzi Przemysław Wipler. Poseł Konfederacji jest pewny, że PiS ma już kandydata. Jestem przekonany, że kandydatem PiS na prezydenta jest Przemysław Czarnek. Na tyle, na ile moje źródła w PiS są wiarygodne, to wiem, że od wczoraj Mateusz Morawiecki i Adam Bielan są wściekli, bo nie poszło to po ich myśli, mówił. Wipler nie jest jednak przekonany, czy prawybory faktycznie się odbędą. Jeśli Czarnek będzie kandydował z Bocheńskim i Nawrockim, to tak, jakby dać gołocie dwóch siedemlatków, bo tak by to wyglądało, wynik byłby jasny. Skąd ta wiedza? Staram się mieć dobrą wiedzę we wszystkich partiach politycznych i we wszystkich klubach parlamentarnych i rozumieć, co się dzieje, argumentował w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim.
Kto kandydatem KO? Donald Tusk podjął decyzję. Według praktycznie wszystkich sondaży największym rywalem kandydata PiS będzie osoba, na którą zdecyduje się postawić Koalicja Obywatelska. I w tym przypadku wciąż nie wiadomo, kto to będzie. Decyzję w sprawie kandydowania, jak się wydaje, podjął już Donald Tusk. Kto będzie naszym kandydatem w wyborach prezydenckich? Tę decyzję ogłosimy 7 grudnia na Śląsku. Będzie to ktoś, kto, po pierwsze, nadaje się najlepiej na ten urząd, po drugie, ma największe szanse na wygranie, po trzecie, nie będę to ja. Naprawdę, napisał w mediach społecznościowych premier. Do tej pory wydawało się, że murowanym kandydatem KO będzie Rafał Trzaskowski, ale ostatnio do gry wkroczył również obecny szef MSZ Radosław Sikorski. Tyle że jemu akurat wyniki sondażowe nie dają aż tak wysokiego poparcia, jak prezydentowi Warszawy. Ba, w opublikowanym badaniu na zlecenie Wirtualnej Polski Sikorski w pierwszej turze przegrałby z potencjalnym kandydatem PiS Karolem Nawrockim, gdyby to on wystartował w wyborach.